To jest ta ciemniejsza strona transportu. Bywa i tak, niestety. Wyższe opony. Trzeba sobie radzić. I powiem wam, że no naprawdę mi się jakoś strasznie nie śpieszy z tym kołem. Ponieważ powiem wam, że no naprawdę jedyne, czego się boję, to zobaczcie, jak idzie auto za autem i ktoś w ostatniej chwili odskakuje, bo zobaczy, że coś jest nie tak. Przyznacie, no jest dziwne uczucie, nie? Do tego się najgorzej boję, że chociaż dobrze, że tu są przynajmniej trzy pasy i jest ten kawałek zatoczki, to jeszcze jako tako.